Gorąco jest dzisiaj, taki zaduch, jak nie wiem, ale postanowiłem wyjść po paru dniach przerwy. Odpocząłem. Znaczy od chodzenia z wykrywaczem, bo to nieraz trzeba trochę sobie dać na luz, wiadomo. Bo tak to się wszystko już, jak to się mówi, przeżera, nudzi. Pierwszy sygnał na Vanquisha trzysta czterdzieści. Pierwszy sygnał, jaki był, czternaście piętnaście, coś takiego. Obrączka. Głębia biała, rocznik, nie wiem co to, nie, o jedenasty, dwa tysiące jedenasty. No, polmosik już wleciał, a teraz pepeszka. To daje osiemnaście sygnał, a mauzerowska chyba dziewiętnaście. A no, tak jak mówiłem, sygnał dziewiętnaście. Ładny, wyraźny. I łuska mauzerowska. Chodzę w tych rękawiczkach moich, tych skórzanych. No wiadomo, że dosyć ciepło jest, ale chcę, że no, nie, nie chcę, żeby mnie komary żarły po rękach, nie? Bo wiecie jak to jest. Ale im się chyba na razie nie chce zbytnio, bo chyba jest za gorąco. <laughs> No a teraz pomidory. <laughs> Tak jak ten mój pomidor. Teraz trafił się taki, taki większy kawałek żelaza. Gruby taki. Jak to brodaty mówi, yy, taki kotlet. <laughs> Pozdrawiam go. Zobaczcie, myślałem, że Polmos dwadzieścia jeden. Tak sobie myślę, pewnie jakiś Polmos. Przed chwilą wykopałem taki, taki starszy, mniejszy. Później zresztą będzie widać. A tu zobaczcie. Tu takiego coś innego wyskoczyło. O! Albo jakaś klamerka. No raczej taka ma. A już chyba miałem taką kiedyś. Ja się teraz naszukałem. Tu między tymi korzeniami, czy tam drzew, jakimiś, nie wiem, chyba korzeniami. I takie coś wyleciało. <laughs> Sobie myślę, co to jest? No to chyba współczesne jakieś. Ale zobaczcie. Tu taki jakby, czy to mi się wydaje, że tu był yy, taki mały zawias? Gadają o komarach, że nie gryzą, a już mnie zjadają. Patrzcie, to jest resztka cybucha z fajki. Tu jeszcze widać kawałki drewna w tej, w tym fragmencie. O, on jest taki zdobiony, ale wiecie, jak ja trzymam w jednym ręku, to mi jest ciężko pokazać. I nie widziałem tych, tych dziurek, o. A to jest ta klapka od cybucha z fajki, a to jest to resztę, takie zdobienie jeszcze i w środku widać kawałki drewna. Idę sobie tu pod górę na ścieżce, gdzie ludzie sobie wchodzą. Sygnał był taki cichy w miarę, dwadzieścia dwa. Mówię, o, coś będzie fajnego, nie? A tutaj Ciach. Kawałek pierścienia wiodącego. Taki o. Ale sygnał ładny. I zbliżam się tu już do tego wierzchołka tej, tej górki. Ona jest naprawdę wysoka, powiem wam. Jest co łazić. A jest taki upał już po piętnastej. I zobaczcie, Niemcy też tu wchodzili w czasie drugiej wojny światowej. Bo widzę, że to jest sygnał był na środku tej akurat ścieżki, jak teraz ludzie wchodzą. Ja tutaj byłem kiedyś, jak wycinka była z Kamilem. To możecie zobaczyć na starym, na starym jednym filmiku. I wyskoczył jeden fenik wojenny. Wlazłem na górę. Tu nawet ktoś sobie huśtawkę zrobił. Jakaś młodzież tu siedzą, widać, że wydeptane, browarki sobie ciągną. Ale zobaczcie, jaka tu jest panorama piękna. Tutaj jest, o tak, tu wam pokażę. Ten komin, który widzicie, to jest cementownia stara. Z dawnych dziejów jeszcze, jeszcze funkcjonuje. W tamtym kierunku Bolszewo, a tutaj macie Wejherowo. To nie będzie tak widać, jak ja to widzę, no ale jest dzisiaj słonecznie i można trochę zobaczyć. Och, proszę, tam ogólnie jest stare Wejherowo, centrum, rynek. O, tak to wygląda. I kościoły, klasztor, tamte nasze słynne wieżowce wejherowskie, <laughs> co mają po jedenaście pięter. No ale są. Bo teraz mi się przypomniało w ogóle, co chciałem wam jeszcze powiedzieć. Słuchajcie, oglądam wasze filmiki, tych co subskrybuję. Jestem z wami zawsze. Macie ode mnie lajka, ale nie zawsze piszę komentarze. Czyli no nie będę się tłumaczył, wiadomo, nieraz mi się nie chce. Nieraz piszę wszystkim komentarze, a nieraz w ogóle nikomu. No taki już jestem po prostu, nie będę robił nic na siłę, no. Sami wiecie, jak to jest, ale mi jest gorąco. No jestem taki normalnie aż czerwony. Jeszcze, ja chyba już mam nadciśnienie, to mi się wydaje, że to już wyłazi. Oczywiście, broń Boże, żadnego alkoholu nie piłem, nic. Ale jest dzisiaj tak gorąco. Jeden z cieplejszych chyba dni. A stwierdziłem, że zrobię pod, podsumowanie na tej górce. Tu taki pieniek jest akurat. O, polmosów wyszło dwa, cztery, sześć i takie te starsze, takie chyba z tego co się nie mylę, dwa. Resztka tej fajki z tą, z tą klapką. Fajnie to wygląda w sumie. No to, to już jest takie spróchniałe. O. No ale co zrobić? Ta klamerka to jest całkiem, całkiem. Dobra, zresztą nie będę. Jeden fenik to już czterdziesty drugi. dziesięć groszy tu jeszcze wpadło na tej górce. Od pepeszki cztery mausery. Obrączka dwa tysiące jedenasty rok. Trochę folii, taka blacha. Myślałem, że to znowu jakaś papierośnica albo coś, ale nie. No, o jedna zrywka, o takie różne pierdołki. Dobra, kończę. Trzymajcie się. Pozdrawiam wszystkich. Do następnego odcinka.